Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Komentarz do niedzielnych czytań. Niedziela dwudziesta piąta, jak Bóg da, osiemnastego września będzie ona. Pierwsze czytanie z Amosa osiem, cztery do siedem, Psalm sto trzynasty, drugie czytanie pierwszy Tymoteusz dwa, jeden po osiem i Ewangelia dłuższa, Łukasz szesnaście, jeden po trzynaście. Ten y, zarządca, rządca, zarządca majątku, rządca majątku ma zostać zwolniony. No i teraz on dba o swoją przyszłość, dlatego mówi dłużnikom swojego pana: byłeś winien sto, napisz pięćdziesiąt, byłeś winien sto, napisz osiemdziesiąt. Być może jest niesprawiedliwy wobec pana i okrada w tym momencie swego pana, ale sądząc po pochwale, jaką otrzymał od pana, to raczej nie. Więc prawdopodobnie chodzi tu o, o to, że pozbywa się sam w tym momencie swojego dochodu, ponieważ jako rządca miał prawo z pewnością na jakąś, na jakąś tutaj część w tych, w tych operacjach dla siebie, dlatego pan wymagał na przykład osiemdziesiąt miar pszenicy, a więc te sto to już było, ta amplituda była dla tego rządcy. Tam wymagał pięćdziesiąt beczek oliwy, no a więc kolejnych pięćdziesiąt było dla, dla rządcy. A więc w tym momencie rządca rezygnuje, rezygnuje ze swojego dochodu po to, aby, aby zaprzyjaźnić się z tymi dłużnikami, aby oni, aby i w ten sposób jak gdyby zabezpieczyć sobie poprzez ich przychylność swoją ziemską przyszłość. I Pan mówi, że zobaczcie, jak on tutaj się stara, jak on dba o tą swoją przyszłość, jak on o niej myśli, bardziej aniżeli dzieci światła myślą o wiecznej przyszłości. Dlaczego my nie myślimy o wiecznej przyszłości? No dlatego, że jej nie widzimy. Widzimy ją oczami wiary, tak jak w kiepskim zwierciadle, jak z daleka bardzo, jak przez mgłę. Natomiast przyszłość ziemską, starość widzimy bardzo wyraźnie. Reumatyzm, choroby, apteki, brak pieniędzy, emerytura zbyt niska, samotność, choroby, cierpienia i tak dalej. i tak dalej. Sąd polega tutaj prawdopodobnie na tym, że w ten sposób widać, kto czym żyje, czyli kto żyje oczami, czyli sensoryką ciała, a kto żyje wiarą, czyli sensoryką duszy, okiem duszy. Które z tych oczu bardziej wpływają na nas? Czy, czy oczy ciała, sensoryka ciała, logika w ogóle cielesna i ziemska, czy też Oko duszy, a więc sensoryka duchowa, receptory duchowe i, i cała ta dynamika wiary oraz życia z ducha. Co dla nas jest jak gdyby bardziej, tak? I co musi się stać w człowieku, żeby przeszedł z oczu na, na, na wiarę? Z sensoryki cielesnej na, na receptory czysto duchowe, można powiedzieć też intelektualne. Otóż po pierwsze ten człowiek musi... A, wydaje mi się tak, że, że taki człowiek musi otrzymać łaskę, która sprawi, że odczuje niewystarczalność świata ziemskiego, życia ziemskiego, a, oraz odczuje pewne znaki, pewne symptomy, że istnieje coś więcej, istnieje większy sens, aniżeli to, co można pomacać i zobaczyć. Że istnieją, istnieje, istnieją inne światy, na które wskazują na przykład sumienie, nasza uczuciowość, nasza tęsknota. I jeżeli sumienie, intelekt, intuicja intelektu, tęsknota serca zostanie obudzona przez łaskę, to wtedy ten człowiek coraz bardziej może przechylać się w stronę wiary, a nie w stronę ciała. Ale kiedy ta łaska pobudzi właśnie intuicję intelektu? Kiedy sprawi, że tęsknota serca stanie się dojmująca? Otóż wtedy, kiedy na, na tę łaskę zasłużymy. A jak zasłużymy na tę łaskę? Gdy pójdziemy za łaską mniejszą, za łaską, która mówiła: podziel się, podziel się swoim bogactwem z ubogą babulinką, babunią, emerytką, podziel się. Wtedy człowiek, który idzie za tą małą łaską, wchodzi na drogę aksjologii, wartości duchowych, wartości etycznych, on otrzyma wkrótce większą łaskę. Odczuje zadowolenie, odczuje radość, której nie dało mu ani piwo, ani seks. Jeżeli dalej będzie inwestował w dobroć, to łaska będzie się wzmagać, a on coraz bardziej będzie degustować w wartościach niewidzialnych. I dla niego receptory wiary, receptory duszy staną się determinujące coraz bardziej, a w końcu definitywne. I taki człowiek zacznie inwestować w żywot wieczny, który dla niego będzie już bardziej realny, aniżeli emerytura ziemska. Summa summarum więc, ten sąd A polega na tym, czy inwestujemy tę, tę mamonę ziemską w samych siebie, aby zabezpieczać swoje ego, siebie i swoich, czy też inwestujemy w bliźnich, w miłość, w służbę, w troskę, w odpowiedzialność za innych, czy rozszerzamy serce, czy, czy budujemy relacje z innymi, czy tworzymy wielką rodzinę. Od tego momentu zależny jest, zależna jest dalsza, dalsze otrzymywanie łask od Boga. Od tego momentu, od tej decyzji Bóg uzależnia prawdopodobnie podawanie większych łask, które powodują w końcu przewrót epistemologiczny, przewrót egzystencjalny i przeniesienie akcentu z tego, co sensoryczne, na to, co, na to, co jest receptorem świateł niewidzialnych. Okej, to to byłaby, to byłaby, tak więc summa summarum, wszystko zaczyna się od działań etycznych lub nieetycznych, a ich konsekwencją jest potem taka, jest coraz bardziej wyrachowana, wysublimowana epistemologia, poznawanie lub właśnie jej brak, jego brak. Czytanie z Amosa. No Amos to w ogóle Robin Hood, on bardzo kochał ubogich i bardzo go wkurzało to, że bogacze się na nim, nad nimi znęcali, ich wykorzystywali. I mówi tutaj, że nie tylko ja jestem Robin Hoodem, Bóg będzie Robin Hoodem, Bóg będzie się mścił, Bóg jest mścicielem, Bóg jest bodyguardem, Bóg jest ochroniarzem i adwokatem i żołnierzem ubogich. A więc trzeba pamiętać o wdowie, sierocie i yy, przybyszu. Przybysz, czyli cudzoziemiec, jest chroniony, ponieważ jest, jego pozycja jest słaba. Yy, Podobnie jak pozycja wdowy w, anty, w antyku i, i sieroty. I dlatego Bóg, Bóg będzie ich ochroniarzem i będzie się mścił. Więc jeśli macie kogoś skrzywdzić, szanowni państwo Polacy, to lepiej skrzywdzić wam Polaka. I to nie sierotę, nie dziecko i nie wdowę, tylko kogoś takiego mocniejszego, aniżeli skrzywdzić Ukraińca czy jakiegoś innego przybysza, czy skrzywdzić sierotę lub wdowę. Bo tego wam Bóg nie daruje. I będzie duże bicie.
No. A więc niech żyje Robin Hood, niech żyje Janosik i w ogóle te sprawy sprawiedliwości Bożej. Psalm sto trzynasty. Wspaniały psalm i tutaj Bóg zasiada nad niebem, bo patrzy z góry na niebo, podobnie jak i na ziemię, a więc w takim jakimś nad, nadniebiańskim niebie siadam. I tenże Bóg zauważa nędzarza na gnoju, tego Hioba, ale zapewne sprawiedliwego. Samo ubóstwo Boga nie, raj, nie rajcuje, że tak powiem. Nie pociąga, ale jeżeli ten ubogi jest sprawiedliwy, tak jak Łazarz z przypowieści o bogaczu i Łazarzu, no to jak najbardziej. A jeżeli tym ubogim siedzącym na gnoju jest były bogaty, który stał się ofiarą swojej miłości ofiarnej. Ta miłość doprowadziła do tego, że rozdał wszystko, że pomógł ubogim, teraz sam stał się ubogim, bo, bo ta miłość go zniewoliła. To ta miłość go doprowadziła do tego bankructwa, słodkiego bankructwa. Z miłości on rozdał wszystko. Uuu, to ja nie wiem nawet, czy miarą... No bo tutaj jest podana miara dla zwyczajnego ubogiego, który jest po prostu sprawiedliwy, który nie, nie, nie wścieka się, znosi spokojnie swój los. On będzie podniesiony na poziom anielski. Natomiast ubogi, o którym ja teraz powiedziałem, na, ubogi na miarę Antoniego Egipskiego Świętego, czy Franciszka Asyskiego, czy brata Alberta, uuu, taki ubogi siedzący na gnoju, no to jest, to miarą jego wyniesienia nie będzie miara anielska. Siądzie tam, gdzie siedzi Bóg. Bo inaczej Bóg byłby nie fair i byłby skąpcem molierowskim. I wtedy ja byłbym lepszy od Boga. No. I ty też. I na koniec pierwszy Tymoteusz. No właśnie, gdy staniemy się takimi sprawiedliwymi, te czytania są bardzo franciszkańskie z tej niedzieli, to wtedy będziemy mogli podnosić ręce do Boga, ręce czyste. Będziemy mogli sprawiedliwie się modlić do Boga i nasza modlitwa będzie wysłuchana. I Bóg udzieli nam życia cichego i spokojnego, pobożnego i godnego. Godnego to znaczy wśród naszych praw i przywilejów oraz naszych obowiązków. A jednym z tych obowiązków takiego życia będzie poznawanie prawdy, zgłębianie prawdy, otrzymywanie prawdy, która będzie nam objawiana, oraz przekazywanie tej prawdy innym. I okazuje się, że stanem optymalnym dla człowieka i dla Kościoła nie jest stan umiarkowanego prześladowania, ale właśnie optymalnym stanem jest stan ciszy i spokoju.
spokoju katedry i ciszy biblioteki uniwersyteckiej. Wtedy możemy tak naprawdę w tej katedrze uwielbiać i dzięki, dzięki, dzięki czynić. Wtedy możemy żyć z godnością, nie bojąc się. Nasze prawa i przywileje nie są zagrożone. Wtedy też możemy oddać się spokojnie, ze spokojem naszym obowiązkom. Nie, między innymi przede wszystkim chodząc do biblioteki i, i nawiedzając katedrę, aby poznając prawdę, oddać jej pokłon, a także aby w ramach kolokwiów, w ramach kolokwium uniwersyteckiego dzielić się tą prawdą z napotkanymi. Dziękuję Państwu za uwagę.